Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku tworzenia grafiki w Blenderze. Jest to seria z dawnej ankiety, ale spokojnie, seria ta przyda się również do serii obecnie wygrywającej w ankiecie. Ale przejdźmy do odcinka. Zaczynamy od dodania sześcianu, który wyskalujemy. Następnie kopiujemy obiekt. Rozstawieniem się nie sugerujcie na razie, bo zostanie to zmienione w późniejszej części filmu. Ale wracając, jeżeli mamy sklonowane i rozmieszczone obiekty, to dodajemy kolejny sześcian, który skalujemy w wartościach przedstawionych na filmie. Następnie klonujemy, a następnie rozmieszczamy je tak, żeby powstało 6 rozmieszczonych obok siebie sześcianów. A następnie wchodzimy w zakładkę modelowanie i dzielimy obiekty na 8 części Y, 4 części X i 2 części Z.
Dolne sześciany, czyli nogi stołu, dzielimy na 8. Następnie klikamy plik i eksport do STL. I to wszystko na ten odcinek. Do zobaczenia w kolejnych. Scenariusz czytał Shade, czyli Miki W, a autorem scenariusza i filmu jest Saki Virus.